Dzień dobry Państwu. Mam 15 minut, żeby przekonać Państwa do tego, że ten las, w którym jesteśmy, jest niezbędny dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Jesteśmy w lesie, który jest ważny dla mieszkańców Warszawy. Jest to jeden z największych kompleksów leśnych w granicach miasta. I myślę, że ten las jest ważny nie tylko dla mieszkańców Warszawy, ale dla nas wszystkich, ponieważ są różne tego powody. Na pewno las pozwala nam przeciwstawić się zmianom klimatycznym, o których coraz więcej słyszymy. Na pewno las jest takim matecznikiem dla bioróżnorodności, ale myślę, że lasy są też istotne z uwagi na fakt, że coraz większa przestrzeń dookoła nas jest zurbanizowana. Urbanizacja jest takim powszechnym zjawiskiem, które widzimy na co dzień. No i wszystkie prognozy wskazują, że już niebawem, już w ciągu 10 lat, procent czy odsetek ludzi mieszkających w miastach będzie sięgał ponad 80%. Ta wszechogarniająca nas urbanizacja ma niewątpliwie swoje plusy, ale też prowadzi do oddalenia człowieka od przyrody, co ma bardzo negatywne konsekwencje dla jego zdrowia. Człowiek, żeby być zdrowy, potrzebuje dobrej wody, czystego powietrza i dobrej jakości pożywienia. Zaczynając niejako od końca, można powiedzieć, że zdrowa żywność to jest dobra energia, którą otrzymujemy. I dzisiaj w tym lesie, właściwie jesteśmy w październiku, jeszcze nie ma przymrozków, jeszcze możemy chodzić na grzyby. Grzyby są przecież zasobne w witaminy, w sole mineralne. Do niedawna mieliśmy sezon na jagody, na owoce runa leśnego, na owoce pochodzące z krzewów rosnących w lasach. Ale też las daje nam przeróżne inne profity, między innymi oferuje niezastąpionej jakości miody leśne, różnego typu napoje, czy herbaty, czy nalewki. No i jeszcze ważną kwestią jest oczywiście dziczyzna, która ma niesamowite właściwości i smakowe, i walory, które są niezbędne w dobrej jakości kuchni, której mięso jest wolne od antybiotyków i od tych wszystkich substancji, które znajdują się w mięsie zwierząt hodowlanych. Czyli dobra żywność i las. Myślę, że warte jest podkreślenia również to, że Lasy są takim swoistą gąbką albo może filtrem biologicznym, który pozwala nam otrzymać dobrą wodę. Bez dobrej wody też trudno mówić o zdrowiu, więc tutaj rola lasów jest bezcenna. Wiele źródlisk, rzek i potoków ma swój początek właśnie na terenach leśnych. No i takim trzecim elementem podstawowym dla naszego zdrowia jest oczywiście czyste, czyste powietrze. My dzisiaj jesteśmy w lesie, który jest lasem liściastym, ale takim bezcennym elementem tego leśnego bioklimatu są fitoncydy, olejki eteryczne, które są produkowane przez rośliny, nie tylko drzewa, ale również krzewy. Jest ponad 80 gatunków różnych drzew i krzewów, które dostarczają nam tych fitoncydów. I to są substancje, które pozwalają nam oddychać powietrzem w miarę wolnym od różnego typu bakterii, od wirusów, co jest oczywiście niezbędne dla naszego zdrowia. Szacuje się, porównując przestrzeń miejską, że w lesie poziom bakterii, które znajdują się w powietrzu, jest kilkunastokrotnie niższy aniżeli w powietrzu miejskim. Czyli w jednym metrze sześciennym powietrza w lesie jest mniej więcej od 200 do 400 bakterii, podczas gdy w tej samej objętości powietrza miejskiego mamy aż do 8000 właśnie różnego typu substancji, które mogą być dla nas nieprzyjemne czy zagrażające naszemu zdrowiu. Fitoncydy, tak jak powiedziałam, produkuje ponad 80 różnych gatunków drzew i krzewów, między innymi brzoza, której tutaj nie spotkamy dzisiaj, ale to jest też jodła, to jest świerk, to jest sosna, która się tutaj znajduje, czeremcha, także tych gatunków mamy bardzo, bardzo dużo. I oczywiście ich ilość czy objętość w takim lesie nie jest jednakowa. W czasie letnim 1 hektar lasu liściastego produkuje około 2 kg fitoncydów, podczas gdy ta sama powierzchnia lasu iglastego dostarcza nam 5 kg tych fitoncydów. Jak jesteśmy przy tych właściwościach, które decydują o pozytywnym wpływie lasu na nasze zdrowie, to nie sposób nie powiedzieć również o hałasie. Tutaj jest bardzo cicho. I rzeczywiście wejście do lasu, oddalenie się nawet o 150 metrów od krawędzi jezdni, drogi czy takiej przestrzeni ulicznej powoduje, że ilość decybeli zmniejsza się średnio o 20, więc to jest też, myślę, warte uwagi.
Szczególnie, że w ostatnim czasie przybywa różnych doniesień naukowych i rozwija się taki kierunek badań związany z krajobrazem dźwiękowym. I mamy coraz więcej dowodów, że określone elementy przestrzeni w pozytywny sposób mogą oddziaływać na człowieka. Na przykład dźwięki słyszanych ptaków powodują u ludzi zaciekawienie, wzbudzają ich zainteresowanie przyrodą. Z wiekiem udowodniono, że maleje tolerancja ludzi do dźwięków miejskich, takich, które spotykamy w przestrzeni ulicznej, między blokami. A więc to też ma duże znaczenie dla naszego zdrowia i biorąc pod uwagę chociażby fakt, że doświadczamy naocznie takiego starzenia się społeczeństwa, że przybywa ludzi w wieku poważnym, w wieku senioralnym, no to tutaj musimy szukać atrybutów przestrzeni, które pozwolą nam osiągnąć większy komfort i wypoczynku, i życia w takiej scenerii typowo zurbanizowanej. Poza wodą, poza żywnością, poza tym czystym powietrzem, o którym wspomniałam, las jest też podstawowym miejscem rekreacji, wypoczynku, ale również turystyki. W naszym kraju powierzchnia lasów przekracza ponad 30% i co warte podkreślenia to to, że 80% tych lasów to są lasy publiczne, czyli lasy, które zapewniają dostęp do bezpośredni dostęp do terenów rekreacyjnych. Nie trzeba tutaj uiszczać żadnej opłaty, nie trzeba wykazywać się jakimiś specjalistycznymi umiejętnościami. Takie najbardziej popularne formy rekreacji w lesie to są bieganie, to są spacery, to jest jazda rowerem, no i ten zbiór grzybów, który jest takim naszym troszkę narodowym sportem. Przy okazji mówienia o tych formach rekreacji, myślę, że wart podkreślenia jest też fakt, że lasy coraz częściej, szczególnie te w sąsiedztwie dużych miast, stają się areną dla zorganizowanej aktywności fizycznej. Wielu naukowców, wiele organizacji podkreśla, że problemy zdrowia publicznego, problemy w ogóle zdrowotne ludzi wiążą się z faktem, że ludzie są zbyt mało aktywni fizycznie. Tutaj w tym zakresie las ma sporo do zaoferowania. Mamy coraz więcej nowych form rekreacji, których jeszcze kilka czy kilkanaście lat do tyłu w ogóle nie było w lasach. Coraz bardziej popularna jest joga, pojawia się Nordic Walking, pojawiają się spacery edukacyjne z przewodnikiem albo spacery indywidualne. Więc są to formy, które, myślę, znakomicie przyczyniają się do tej aktywności fizycznej.
I oprócz takiej indywidualnej aktywności w lasach coraz większy jest udział aktywności fizycznych zorganizowanych. Jest coraz więcej różnego typu eventów sportowych, marszów, biegów na orientację, biegów przełajowych i liczba osób, które bierze udział w tego typu spotkaniach, w tego typu eventach, z roku na rok, szczególnie w lasach, tak jak powiedziałam, otaczających duże miasta, jest coraz większa. Co jeszcze można powiedzieć o lasach w kontekście ich walorów zdrowotnych? Myślę, że jedną z najważniejszych, kluczowych kwestii jest sprawa wpływu lasu na nasze zdrowie psychiczne. Ten wątek w ostatnich latach rozwija się bardzo dynamicznie. Coraz więcej jest badań, coraz więcej jest dowodów już naukowych, które wskazują, że ten kontakt z przyrodą jest niezbędny od najwcześniejszego okresu naszego rozwoju. Jest ważny dla dzieci, jest ważny dla młodzieży, jest ważny dla osób w podeszłym wieku, ale też jest bardzo istotny dla osób z różnymi dysfunkcjami, z niepełnosprawnościami. Nie powiedziałam jeszcze, że rzeczywiście są też dowody, że turystyka osób niepełnosprawnych na terenach leśnych ma dla nich kluczowe znaczenie, dlatego że w lesie łatwiej pokonywać bariery, łatwiej oswoić się ze swoimi dysfunkcjami i łatwiej też o podniesienie poziomu samooceny. Ale porównując na przykład przestrzeń miasta i przestrzeń leśną, wyraźnie widać, że ten kontakt z lasem przyczynia się pozytywnie do wzrostu naszych dobrych uczuć, do uczuć pozytywnych. Las powoduje, że stajemy się mniej agresywni, bardziej skupieni, czyli tutaj można za pomocą różnych cech przestrzeni lasu pomagać sobie podnieść koncentrację, zwiększyć uważność, ale też zyskać większą witalność i takie poczucie no, pewnego też relaksu psychicznego. W Instytucie Nauk Leśnych, w którym pracuję, SGGW, od kilku lat prowadzimy takie badania z udziałem psychologów i badania, które są prowadzone w interdyscyplinarnym zespole, gdzie tą wiedzę o lesie łączymy z wiedzą typową dla psychologów. I prowadzimy badania, które pokazują, że rzeczywiście różny sposób gospodarki leśnej i różne cechy przestrzeni leśnej mogą być wykorzystywane z powodzeniem w terapii uwzględniającej środowisko leśne, w terapii osób z na przykład depresją, czy mogą być pomocne w resocjalizacji ludzi. Tutaj właśnie w lesie dzisiaj, gdzie nagrywamy ten nasz materiał filmowy, prowadzimy badania Z udziałem naszych studentów. Te badania na terenie tego konkretnego kompleksu leśnego prowadzimy już trzeci sezon, po to, żeby stwierdzić, w jakich okolicznościach, w jakim czasie, w jakim sezonie ten las najbardziej pozytywnie wpływa na nasze samopoczucie. Te nasze wyniki właśnie niezbicie pokazują, że z powodzeniem las możemy wykorzystywać i łączyć w terapii z lasem. I już tak kończąc, to rzeczywiście myślę, że rola lasów w zdrowiu publicznym będzie jeszcze bardziej wzrastała w najbliższej przyszłości, bo rzeczywiście ten poziom życia, tempo życia, konieczność podejmowania wielu decyzji, niedostosowanie ludzi do tego tempa, a także takie poczucie zagrożenia, które towarzyszy nam już na co dzień, powodują, że coraz więcej ludzi boryka się z różnymi problemami psychicznymi i tutaj las może być takim antidotum, może być tym komponentem przestrzeni, który zdecydowanie poprawia nam samopoczucie, które przyczynia się do naszego lepszego zdrowia psychicznego, ale też zdrowia fizycznego poprzez aktywność fizyczną. Bardzo Państwu dziękuję.